Odłóż wszystko na bok, a po obejrzeniu tego wideo moc, którą poczujesz, zwycięstwo, które zdobędziesz, będzie ponad wszystko. Jeśli ktoś cię obraża, zatrzymaj się na sekundę, zrób pauzę. Spójrz mu w oczy i po prostu powiedz, czy wszystko w porządku? A potem zobacz magię. Jeśli uważasz, że ktoś kłamie, nie ma potrzeby dużo mówić. Po prostu spójrz mu w oczy. Bo kiedy spojrzysz mu w oczy, strach, który twoje oczy włożą w jego oczy, twoje słowa nie mogą tego zrobić. Jeśli utknąłeś w jakiejś kłótni, nie ma potrzeby dużo mówić. Bądź cicho. Co to da? Druga osoba pomyśli, że wygrywa argument, więc będzie bardziej naciskać, żebyś mówił, ale ty nie powinieneś. Kiedy rozmawiasz, tak jak ja teraz patrzę w kamerę, możesz czuć, że patrzę ci w oczy. W ten sam sposób w prawdziwym życiu patrz ludziom w oczy, gdy z nimi rozmawiasz. To sprawi, że osoba naprzeciwko poczuje, że jesteś bardzo pewny siebie i od razu zacznie cię szanować. Jeśli obejrzałeś ten film poważnie, napisz w komentarzu zwycięzca.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.